Ostatnio wspominałem o tym, że pojawiła się kolejna możliwość rozwoju, ponieważ dostałem propozycję prowadzenia zajęć na uczelni ASBiRO. Zajęcia będą prowadzone w dwóch formach, zarówno online, jak i stacjonarnej. No i będą to zajęcia z, z dwóch przedmiotów. Po pierwsze systemy C R M i automatyzacja procesów w przedsiębiorstwie oraz drugi dział to jest technologie mobilne i aplikacje wspierające zarządzanie przedsiębiorstwem. Będziemy tutaj na, na tych zajęciach zahaczać nie tylko o systemy C R M, aplikacje mobilne czy automatyzację, ale również na pewno poruszymy temat sztucznej inteligencji i w jaki sposób właśnie, czy to do tych systemów, aplikacji, czy również do automatyzacji włączać moduły związane ze sztuczną inteligencją. Mam świadomość tego, jak dużą ilość osób biznesowych jestem w stanie poznać na tych zajęciach, bo jednak uczelnia ASBiRO jest uczelnią skupiającą się wokół biznesu, więc wiele osób, które uczęszczają na te zajęcia, prowadzą swoje firmy, no i dzięki temu ja też jestem w stanie poszerzyć swoją perspektywę patrzenia na biznes w ogóle w Polsce i nie tylko. Czuję się bardzo usatysfakcjonowany tą propozycją, za co z góry dziękuję. No i mam nadzieję, że dowiozę, czyli studenci, którym przedstawię ćwiczenia, znajdą w nich coś dla siebie, pokażą im te ćwiczenia, w jaki sposób podejść do aplikacji systemów i automatyzacji. Być może pojawią się tam różne pomysły, co chciałbym też przerobić właśnie na tych zajęciach, aby naprawdę wynieśli dużo wartości z takich zajęć.